Czy wiesz, że Twoje myśli mają olbrzymi wpływ na Twoje szczęście i Twoje szczęśliwe życie? I to nie jest nic nowego, to już wymyślił Marek Aureliusz. Nic się od tej pory nie zmieniło, naprawdę. A teraz e, przetestujmy to, nie musisz mi wierzyć. E, Pomyśl sobie mm, o najszczęśliwszym momencie w swoim życiu. Co to było? Kiedy to było? Hmm. Ja już mam, mam nadzieję, że Ty też. I zastanów się proszę, jakie były dźwięki, czy było to noc, dzień, czy było ciepło, czy było zimno, kto był dookoła, co się działo. Poczuj to w swoim ciele i zobacz, jak Twoje myśli mają wpływ na to, jak się czujesz, prawda? I nie, nie zrobię tego odwrotnie, nie poproszę Ciebie, żebyś sobie wymyślił najgorszy moment w swoim życiu, bo po co masz się czuć źle? <laughs> No. Także tak, nasze myśli mają olbrzymi wpływ na to, jak się czujemy i czy jesteśmy szczęśliwi. I to tylko my możemy wybierać te myśli. I od Ciebie to tylko zależy. Także życzę Ci cudownego dnia, pełnych pozytywnych, dobrych myśli. Bo po co czuć się źle? Trzymaj się, cześć.